Ale dzisiaj była dziwna lekcja, co nie, Lara? No strasznie dziwna. Cześć, tato. Cześć. Jak była pierwsza lekcja? Dziwna strasznie, nauczycielka dziwna. Aha. I wiesz co? Jedna osoba dostała z jedynkę już na pierwszej lekcji. To jak musi się zachowywać? No powiedziała dla pani, potem coś tam, potem coś, coś i tak tego. I pani się wkurzyła, to dała jej jedynkę. Mhm. Dobra, to już później będzie lekcja ze mną, wiesz? No no. Dobra, to ja już muszę iść się przygotować. Dobra. Cześć. Mówiłaś nam już to. Ale. Co sądzicie o tym nauczycielce? Dziwna jakaś. No właśnie. Oj, słuchaj mnie. Pójdźmy do pani dyrektor. Powiemy, jak się ta nauczycielka zachowuje i może ją wywali ze szkoły. No dobra, pójdę z tobą. Puk, puk. Proszę wejść. Dzień dobry, pani dyrektor. Dzień dobry, pani dyrektor. Oj, dzień dobry, uczniowie. Po co przyszliście? Ja przyszłam wnieść skargę na jedną z nauczycielek. Na jaką? Na panią Sienkiewicz. Czemu na tą panią? Ponieważ ona mi stawiła jedynkę, ona jest nienormalna po prostu, proszę pani. Nie możemy jej wywalić. Ty powinnaś się lepiej zachowywać na lekcji. Ale wiesz, jak pani się tak zachowywała? Ona krzyczała nawet na nas. Proszę, nie chcę tego słuchać. Proszę wyjść. Hm?
A ty czego tu przyszłeś? Już nie jest. Do widzenia. Do widzenia. No ja nie mogę! Spokojnie, wszystko będzie... Nie, ponieważ już dostałem jedynkę. Już nie będę mieć pewnie świadectwa z czerwonym paskiem. Dramatyzujesz. No. Hmm. Ja powiedziałam dla mamy, że jak będę mieć tego świadectwo z czerwonym paskiem, no to wtedy ona powiedziała, że ona mi coś kupi, jakąś super ciuchę, a teraz nie będę mieć tego. A skąd wiesz, może się uda ci, może jak będziesz robić jakieś prace dodatkowe czy coś. Dziewczyny! No co? Poszłam do tej całej dyrektor i ona nie wywaliła tej nauczycielki. No ja nie mogę. No wiem właśnie. Spokojnie, wszystko będzie dobrze. Drodzy uczniowie, dzisiaj naszła mała zmiana planów i nie będziemy mieć lekcji w dwunastej, ale w trzynastej, więc proszę za mną. Zatem witam was na pierwszej lekcji matematyki. I proszę Lucy. E, tak? Wyjdź usiąść przy Sabrinie. Dakota, wyjdź usiąść do Sugar.
Cześć. Mówiłaś już to, się powtarzasz? A, no tak. To nie jesteś niezadowolona, że teraz nie jesteś z Dakotą? Nie, nawet z tobą mogę siedzieć. Więc zatem wszystkich ja was znam. czterdzieści pięć minut później. Dryń! A. No dobrze, więc możecie już iść do domu.